Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia DGP w Katowicach. Będziemy rozmawiać o udziale firm leasingowych w transformacji energetycznej. A moim Państwa gościem jest pan Adam Sar, prezes zarządu ING Lease Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Panie prezesie, chciałabym zapytać pana o rolę firm leasingowych w transformacji energetycznej. Czy ona nabiera znaczenia, czy się też zmieniła w ostatnim czasie?
Generalnie firmy leasingowe bardzo mocno wspierają inwestycje krajowe. Ostatnio padło w przestrzeni publicznej słowo 650 miliardów inwestycji w 2025 roku. Więc muszę dodać, że prawie 20% tych inwestycji będzie z udziałem leasingu w Polsce. Więc rola leasingu we wspieraniu zmian jest bardzo duża. Dla grupy ING, w której pracuję, energetyka jako sektor jest bardzo ważnym sektorem. Postrzegamy tam duży potencjał, jak i to, że makroekonomicznie nie ulega on takim dużym wpływom jak inne sektory. Poza tym wpływa na konkurencyjność polskich przedsiębiorców i to, jaki jest koszt energii, pomaga nam lepiej konkurować i budować większą stabilizację polskiego gospodarczego rynku. W związku z powyższym potrzebujemy dużych zmian. Potrzebujemy inwestycji w duży atom, potrzebujemy inwestycji w offshore na Bałtyku i potrzebujemy rozbudować i zmodernizować sieci elektroenergetyczne. Tutaj nie ma roli leasingu w tych inwestycjach, tam jest potrzebny kapitał publiczny lub project finance.
Tak.
Ale polskie firmy bardzo często korzystają z leasingu. Jak pokazują badania Lease Europe, nasycenie leasingiem przez polskie firmy, które korzystają z leasingu, sięga 44% i dotyczy to mikrofirm oraz małych i średnich przedsiębiorstw.
To gdzie dzisiaj firmy leasingowe widzą dla siebie obszar do zagospodarowania, jeśli chodzi o transformację energetyczną?
I teraz jak przejdziemy do transformacji energetycznej, ona też jest w pewien sposób związana z energetyką, do niej jeszcze wrócę, to przechodzimy na odnawialne źródła energii. Jak myślimy o odnawialnych źródłach energii, to pierwszym są panele fotowoltaiczne. Więc te bardzo chętnie finansuje branża leasingowa i widzimy tam duży potencjał dla siebie. W 2024 roku branża sfinansowała prawie 750 milionów inwestycji w panele fotowoltaiczne. W 2023 roku to było prawie 950, a w 2022 to było prawie 1,5 miliarda. Więc widzimy, że firmy leasingowe są gotowe zarówno z kapitałem, jak i z możliwościami finansowania dużych inwestycji. Niemniej otoczenie regulacyjne i niepewność, która pojawia się W otoczeniu gospodarczym powoduje, że firmy rzadziej korzystają z tego typu rozwiązań.
Mhm.
A chociażby jest to związane z tym, że rozbudowa sieci elektroenergetycznych jest na takim etapie, że nie wszędzie możemy nawet tą fotowoltaikę podłączyć, nie mówiąc już o różnego rodzaju zachętach.
Podłączyć. Mhm.
Kolejne obszary, jak myślimy o odnawialnych źródłach energii, to małe wiatraki, turbiny, akumulatory energii, stacje ładowania. Tutaj klienci dotychczas rzadziej przychodzą po tego typu rozwiązania, żeby je sfinansować. I rzeczywiście, jak popatrzymy na Europę Zachodnią, na Unię Europejską, a na nas, to widzimy tam sporą przestrzeń do nadgonienia, jeżeli chodzi o elektryfikację kraju.
Mhm.
Dalej możemy spojrzeć na samochody elektryczne.
Mhm.
No i tutaj już nadrabiamy pewne zaległości, ale też do średniej europejskiej sporo, sporo nam jeszcze brakuje.
Daleko. Panie prezesie, jak pan ocenia ten rok 2025? On będzie kolejnym rokiem wzrostu właśnie finansowania w obszarze transformacji energetycznej, produktów służących transformacji energetycznej. Czy tak się zapowiada? Bo no, mówi się o takich, bym powiedziała, aktualizacjach strategii w przypadku wielu firm. No, zmieniają się te potrzeby, bo zmienia się też rynek i otoczenie zewnętrzne. Jak pan ocenia, jak to się może w tym roku odbić w takim razie na branży leasingowej?
My jako branża leasingowa wspieramy transformację energetyczną, dekarbonizacyjną naszych klientów. Dla branży leasingowej duża część to transport, duży transport, transport międzynarodowy. No i tam widać, że pojawiają się programy, które mają pomóc w tym, ażeby firmy sobie lepiej z tym radziły i mają się pojawić dofinansowania. Branża na ten rok zapowiada kolejne wzrosty, jeżeli chodzi o poziom inwestycji sfinansowanych leasingiem. I ona będzie się głównie koncentrowała na wzrostach związanych z samochodami osobowymi i na wzrostach związanych z samochodami ciężarowymi, bo tam pojawiły się dodatkowe wsparcia dla podmiotów gospodarczych. Jest nasze auto dla mniejszych firm i konsumentów, jak również jest program dla samochodów ciężarowych, na którego szczegóły jeszcze czekamy. W ING też patrzymy na dekarbonizację i wpływ na środowisko w taki sposób, że każda inwestycja, która pomaga środowisku, jest przez nas mile widziana.
Mhm.
Możemy wziąć pod uwagę chociażby modernizację maszyn, które wyprodukują tyle samo towarów, zużywając mniej energii bądź wody. Więc nawet taki kierunek, który pokazuje, że ta maszyna nie jest zeroemisyjna, ale poprawia sytuację w zakresie dekarbonizacji czy też efektywności energetycznej naszych przedsiębiorstw, chętnie widzimy. To samo dotyczy, kiedy modernizuje ktoś swoją flotę i wymienia część taboru, gdzie paliwo jest efektywniejsze niż diesel i daje mniejszy ślad węglowy, więc też chętnie je wspieramy.
A panie prezesie, czy to jakby wszystko ma znaczenie w kontekście produktów, które państwo oferujecie? Czy te produkty też w związku z tym ewoluują?
Jakby są dwa rodzaje jakby podejścia. Część produktów jest dedykowana klientom i one mają pewnego rodzaju udogodnienia, czy też pewnego rodzaju badania, które dla danych produktów są już przygotowane. Czy jest to fotowoltaika, wiemy, jakie są najczęstsze moce, dostosowujemy je w pewnych pakietach oferując, czy też akumulatory energii, czy też stacje ładowania. One są dostosowane do potrzeb i też do wielkości inwestycji. Im mniejsze inwestycje, tym mniejsze formalności, a czasami można powiedzieć, że tych formalności praktycznie nie ma, jeśli one są stosunkowo, powiedzmy, niewielkie, do 1,5 miliona złotych, tak powiedzmy. Ale jeżeli chodzi o większe, no to te formalności rosną z każdą kwotą, bo ocena ryzyk związanych zarówno z ESG, jak i ze zdolnością kredytową, finansową klienta jest dla nas bardzo ważna, bo nasza kondycja, jak my funkcjonujemy, wpływa na to, jak bezpieczne są środki trwałe, które użytkują nasi klienci.
Panie prezesie, transformacja energetyczna to jest jeden gorący temat, ale drugim jest robotyzacja, cyfryzacja, czyli ta transformacja cyfrowa. Czy dzisiaj leasing też idzie z duchem, bym powiedziała, czasu i już korzystacie z tych nowoczesnych narzędzi? Właśnie myślę tutaj o robotyzacji, o cyfryzacji. Czy dzisiaj to jest, no tak, na jakim w ogóle to jest etapie? Czy to jest wczesny etap, czy coraz bardziej są zaawansowane te prace i w czym tak naprawdę pomaga dzisiaj cyfryzacja i robotyzacja firmom leasingowym?
Nasza przewaga konkurencyjna jako polskiej gospodarki została zbudowana na tym, że przez lata bardzo ciężko pracowaliśmy jako przedsiębiorcy, jako pracownicy. Wszyscy budowaliśmy naszą przewagę od początku lat 90. Nasze też średnie wynagrodzenia były stosunkowo niższe, więc to potęgowało poprawę naszej efektywności. Dzisiaj te przewagi przestały już mieć miejsce. Musimy szukać dalszego przeskoku na lepszą efektywność. I robotyzacja produkcji na to doskonale wpływa. My jako leasing chętnie wszystkie maszyny i urządzenia leasingujemy, więc im więcej robotów u naszych przedsiębiorców, tym lepiej dla polskiej gospodarki i tym chętniej wchodzimy w tego typu rozwiązania. Z drugiej strony sami musimy podlegać tym działaniom, więc musimy zacząć wykorzystywać szerzej sztuczną inteligencję, generatywną inteligencję. Musimy automatyzować pewne rzeczy. No, niektóre firmy już w Azji korzystają z blockchainu, jeśli chodzi o zarządzanie samochodami. Inne emitują w ten sposób swoje obligacje, więc te rzeczy się muszą dziać i będą postępowały, ale najważniejsza jest efektywność i szybkość decyzji dla klienta. Coraz częściej też będziemy wbudowywać się poprzez API w platformy klientów. Tam, gdzie konsument czy też przedsiębiorca będzie chciał nabyć jakieś urządzenie, będzie tylko mógł zapłacić leasingiem i płacić ratę przez ustalony przez siebie czas, ustalony wcześniej wkładem własnym i korzystać z tej maszyny na okres, który będzie dla niego dogodny. To się zmienia. Widzimy to też jakby, że coraz częściej my nawet jako konsumenci chcemy mieć wygodę w jednej racie zawrzeć pewne korzystanie. No, te abonamenty, subskrypcje dzisiaj już otaczają nasze karty kredytowe i komórki z każdej strony w różnych dziedzinach. To też się przenosi na obszary leasingowe.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, za rozmowę, a moim państwa gościem był pan Adam Sar, prezes zarządu ING Lease Polska. Dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.